Witajcie, moi kochani. To już trzeci odcinek w kolejnym dniu. Widzicie, jak noc jest, tak jest. Skończył mi się już węgiel, zostałem to wszystko na przetopienie. No i wyruszymy po trochę kobla. O, kobla. Po trochę węgla. Powinno mi to starczyć, te dwa kilofy. Szybko tam zabiegniemy, weźmiemy tam ten węgiel. Tak, dzisiaj dokończę odcinek z budowy ten. Jak zobaczyłem, to wszystko się dobrze nagrywa, jest dobrze. Tylko nie umiem wyczuć limitu czasu. Mam konto partnerskie już dawno. Dokładnie to wczoraj, bo dzisiaj jest zaraz, dzisiaj jest, mi się zdaje, że piąty. Poprosiłem wczoraj o konto partnerskie i od razu wczoraj dali mi odpowiedź, że dostałem konto partnerskie. Tamten odcinek akurat będzie trwał 19 minut. No wybaczcie, nie mam wyczucia czasu. Przepraszam was wszystkich. Jak to was zanudzi, to możecie wyłączyć, możecie dać łapkę w dół. Ale jak wam się to podobało, to dajcie łapki do góry. Będę się postarał wyczuwać czas mniejszy. Teraz wydobędę szybko węgiel, żeby umieć dalej przetapiać. I będziemy się zaraz widzieć na górze. Ale jeszcze to z wami mi będę wydobywał szybko. Później to zamuruję tutaj. 36. Nie było? Nie. Dobrze. To będziemy się widzieć, jak będę już u góry. Cześć. Dobrze. Jestem już u góry. Jak widzicie, świt wstaje, księżyc zachodzi. A my bierzemy się do budowy naszego domu. Przetopiłem już szkło, mam. Teraz postawiamy szybko okna. No, szybko. Coś mi to nie wychodzi. Nie wiem, czy to ładnie tak będzie wyglądać, czy półpłytki te... Tylko jeszcze nie ogarniam tych półpłytek. Wszystko ogarnę spokojnie, nie musicie mi nic pisać. Oczywiście wiem, że nie będę miał widzów, ale mówi się trudno i jedzie się dalej. Tu okno jest wymiary 3 na 3, to tam mam coś zrąbane. Już nie zastanawiam się, czy mi starczy tego szkła. Powinno mi wystarczyć. Zobaczymy. Ojojoj. No jak nie, no to się trudno. Wybierzemy się, tu jest pełno jeszcze troszkę piasku. Ach, tutaj źle zrobione.
Tu ma być 4, a tu 3, o. I teraz będzie to pasowało mi już wszystko. Co powiemy tu ciekawego? Oj. I to jest marnotrawstwo tego. Co będę jeszcze tu dzisiaj... Tak się zastanawiam, co jeszcze dzisiaj mam zrobić. Bo po prostu nie mam żadnego pomysłu. Och, to cholera, teraz drugie pytanie. Jak wyjdę do góry? Chyba że zrobimy tak. Tak, wiem, że stracę szkła trochę, ale to trudno. Dwa też tu. I patrzcie. Aha. Coś mi się zdaje, że ten domek nie jest równy. 6, 7, 5, 6. No dobra. Pieprzyć to. Tak, to tu będzie drugie piętro. Tu, tu i tu. Tu będzie drugie piętro. Zrobione tak. A tu będzie zejście do mojej mini, do mojego magazynu. Co mam nadzieję, że powstanie też w tym może nie odcinku już, ale jutro. To będzie, mi się zdaje, szósty tak dokładnie. Dobrze, budujemy już drugie. Oj, oj. Zaraz sobie pójdę zrobić siekierkę. Nie, nie będę was zanudzał, jak robię drugie piętro, bo to mi trochę będzie trwało. Przepraszam, zobaczymy się po przerwie. Witam was po krótkiej przerwie. Oto wygląda tak nasz dom. Dokładnie to mój, ale nasz. Oczywiście już zrobiłem tak, że tu będzie ze stone'u. Tu już jest zrobione drugie piętro. Ale teraz jest noc, a więc jak nie ma, to nie ma i mam to gdzieś. Zrobię jeszcze dzisiaj odcinek pod wieczór, jak przyjdę ze szkoły. I wyruszymy na polowania owiec. Mam to gdzieś, zgubię dom, to zgubię. O, tak wygląda to z góry. To niektóre jeszcze części muszę usunąć. Tu mi się przetopiło, tak. To zrobimy teraz szybko płytki, półpłytki. Szybko.
W ogóle mamy tam jasno, idziemy robić. Oj, kurde, zapomniałem, że już... Zapomniałem, że nagrywam, <laughs> przepraszam. Tak, myślicie sobie, że jestem głupi, że mówię sam do siebie. Dobrze, to tu dobudowujemy. Oczywiście mi tego nie starczy. Musiałbym się wybrać po węgiel. Potrzebowałbym iść do jakiejś jaskini. Tam będzie na pewno dużo węgla. No, a po prostu chcę jak najwięcej nagrać o jak zrobiłem dom. I... Albo wiecie co? I... Chwilę, bo jestem niedoukładany. Dokończę to robić tutaj tą podłogę. Nie wiem, na ile mi to starczy. Na tyle. Z całych staków. No, będzie to ładnie, mam nadzieję, że wyglądało. Nie wiem, ile ten odcinek już trwa. To ja go zakończę. Przetopię sobie stone'a. Dokończę podłogę sam. Dobuduję dom, drugie piętro, dach oczywiście zrobię z wami. Ale teraz jeszcze przetopię trochę kamienia. Raz, dwa, trzy. Daj węgiel. Daj, daj. Tak, tak, wiem, że będzie to tak troszeczkę dziwnie wyglądało. Trochę braknie. Trzeba będzie zajść do kopalni znowu, a nie ma świeczek. Oj, oj, oj. Nie mam? Nie mam. Dobrze, tyle udało mi się jeszcze dirtu zebrać. Dobrze, ja kończę już ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podoba. Będziecie nie podejmę się wymawiania tego. I dobrze, ja kończę. Komentujcie, subskrybujcie. Szary magiczny guziczek i czołem.